Dzień dobry, witam Państwa. Przedostatnia kolejka spotkań w Superlidze Piłki Ręcznej Kobiet. Paweł Leśny. Witam z hali widowiskowo-sportowej. dwudziesta siódma seria spotkań. Młyny Stoisław Koszalin zmierzą się z Piotrcovią Piotrków Trybunalski. Ostatni występ koszalinianek we własnej hali. Mają okazję na to, żeby powiększyć swoją przewagę.
Start.
Smolin. Smolin skutecznie.
I mamy kolejne trafienie, tym razem do bramki przeciwnika.
Lesia Smolin. Ten swój ostatni mecz we własnej hali grają no, w tym momencie, bowiem za tydzień otwierane są hale i pięćdziesiąt procent publiczności może wejść na spotkanie.
Po raz drugi spotkaniu trafił do bramki.
Gubi piłkę Paula Mazurek. Jest okazja do kontry. No, było blisko przechwytu. Klonowska. No, świetnie ustawiona była w tej sytuacji Aleksandra Krebs, ale już przy dobitce nie miała szans.
Pierwszy rzut nieudany, błyskawiczne zebranie piłki.
Trafia Aleksandra Zaleśny. Prowadzenie gości. Smolin ma miejsce, zdecydował się na rzut i skutecznie mamy remis.
I po raz kolejny Lesia Smolin.
Koszalinianki już w komplecie. Niezła ta próba.
Bramka dla zespołu gości zdobyła ją zawodniczka z numerem dwudziestym pierwszym Daria Szynkaruk.
Trafienie Darii Szynkaruk. Andrzejczuk do skrzydła Kowalik. I dosyć szczęśliwie, ale jednak trafia.
I mamy kolejną bramkę. Bramkę zdobywa Emilia Kowalik.
Bliska dobrej interwencji Daria Opelt. No, blisko błędu kroków Roszak. Trawczyńska. Jest próba i to jest skuteczna próba.
Bramkę dla zespołu gości zdobywa zawodniczka z numerem siedemnastym Magda Więckowska.
Trafia Magdalena, Magda Więckowska. Kończy pierwszą połowę i drugą rozpocznie w osłabieniu.
Paula Mazurek!
Trafia Paula Mazurek. Trzy bramki na koncie Pauli Mazurek. Wszystko rzuty. Zagrajek. Skutecznie.
I bramka dla koszalińskiej drużyny zdobywa ją Julia Zagrajek.
Julia Zagrajek ustawiła sobie obronę, wykonała rzut skuteczny, ale też szybka odpowiedź rywalek.
I odpowiedź zespołu gości, trafienie Edyty Harzyńskiej.
Edyta Harzyńska, która już wróciła na plac gry po karze dwuminutowej. Lijczuk. Zagrajek. Broni ten rzut Sarnecka. Jest podanie do kontry. I jest trafienie.
Bramka dla zespołu gości zdobywa zawodniczka z numerem piątym Aleksandra Zaleśna.
Bramka dla gości Aleksandry Zaleśny.
No, specyficzna ta akcja w wykonaniu, w wykonaniu Magdy Więckowskiej to tak...
Bramkę dla zespołu gości zdobyła z numerem siedemnastym Magda Więckowska. Na prowadzeniu po
Nie. Mazurek. Zagrajek do skrzydła. Wołownyk trafia.
Natalia Wołownik!
Natalia Wołownyk. Pierwsza bramka w tym meczu. Na środek rozegrania Romana Roszak. Zrobiło się miejsce i wykorzystała to Małgorzata Trawczyńska.
Bramka dla zespołu gości zdobyła ją Małgorzata Trawczyńska.
No i ponownie mamy remis po dwadzieścia cztery.
dziewięć i pół minuty do zakończenia.
Zagrajek. Huknęła nie do obrony.
Julia Zagrajek trafia gry.
Potężny rzut Julii Zagrajek.
Koszalin w obronie.
I nie ma trafionego rzutu przez Mazurek, Zagrajek. Nie było faulu, jest rzut na pustą bramkę przez całe boisko i trafia Karolina Sarnecka.
Bramkę dla zespołu gości zdobyła Karolina Sarnecka.
Macedo. No i piłka wpadła do siatki.
Bramka dla zespołu gości.
Jakimś cudem wydawało się, że jest tam dobra interwencja. Andrijczuk. Andrijczuk, Smolin do skrzydła. Wołownyk świetnie minęła rywalki i zdobywa bramkę.
Natalia Wołownik do zakończenia spotkania pozostała już tylko.
No tak to trzeba było rozegrać no, kilkadziesiąt sekund wcześniej, jeżeli chodzi o zespół.